I C C T V to usługa inteligentnej analizy obrazu z kamer oparta o autorskie oprogramowanie oraz najbardziej otwarte i elastyczne rozwiązanie sprzętowe na rynku. Nasze uniwersalne rejestratory współpracują z większością kamer I P i analogowych. Dzięki takiemu podejściu obniżamy koszt inwestycji po stronie klienta i przyspieszamy ją. Analiza obrazu wybranych kamer odbywa się w rejestratorze, który przekazuje strumienie wideo do centrum monitoringu, gdzie następuje obsługa alarmów. Nasza usługa łączy takie funkcje jak wykrywanie intruza, wideo, obchód, rozpoznawanie tablic rejestracyjnych oraz wiele innych i w zależności od potrzeb zapewnia najwyższy poziom bezpieczeństwa ze wsparciem doraźnych patroli interwencyjnych lub wraz z usługą ochrony fizycznej. Seris Konsalnet. Czynimy świat bezpieczniejszym.